Cześć, witam Was na moim kanale. Nie było mnie przez jakiś czas, ale to było spowodowane <coughs> takim moim drobnym, małym wypadkiem, pobytem w szpitalu. No ale już wyszedłem, teraz można wziąć się do pracy. Dziś będzie film o cięciu jabłoni. Tak jak widzicie, albo nie widzicie, o, ta jabłonka była dość mocno przycinana już w zeszłym roku. I co mogę Wam powiedzieć, z zeszłego roku były przycinane już wszystkie gałęzie, które szły w stronę trawy. Tak, tu było cięte, tu. Tu mamy młodą gałązkę, która sobie pójdzie do góry. Tak więc pierwsze, co trzeba obcinać w, w takich jabłonkach, to wszystkie gałęzie, które idą do trawy. Tam nawet widać też taką jedną, która szła w dół. Tutaj to wszystko było skrócone. Nie chciałem tego wycinać za mocno, ponieważ zostałby w gruncie rzeczy wtedy sam pień. On tak, zobaczcie, trochę krzywo, krzywo rośnie, tu się rozgałęzia, nie było za bardzo jak tego wyciąć. No ale tak to przetrzewiłem. No i teraz tak, co trzeba zrobić? Tak jak widzicie, pierwsze co to trzeba usunąć wszystkie wilki. Nie ma ich może jakoś dużo, no ale wycinamy. Spójrzcie, tutaj jest pąk, na którym będziemy mieli owoce. To wszystko to są wilki, czyli możemy to od razu tutaj obciąć. O. Tak, trochę mały mam sekator, no ale jedną ręką robiąc to, o, tak jak tu widzieliście, rosły dwa, trzy wilki z jednego, no to nie bawimy się, tylko wycinamy wszystko. Teraz tutaj trochę obtrzepiemy. Tak. Tu jeszcze mamy takiego jednego wilka, ale go sobie zostawimy na gałąź. Ale tu możemy obciąć tego. Tutaj, tutaj to wytniemy. To wytniemy. Robimy sobie od razu miejsce tutaj na dwie gałęzie. To w środku wycinamy. Przy obcinaniu wilków musicie pamiętać, żeby obcinać jak najbliżej gałęzi, ponieważ tu zostanie guz, z którego wilki będą rosły na potęgę. Dlatego jeśli tniecie, to tnijcie jak, naj, jak najbliżej kory. Nie koniecznie takim sekatorem. Lepszy byłby lisek, ale wtedy bym nie mógł dla Was nagrać filmu. Tak, tu idą tak w górę, czyli to wszystko. Tu mamy właśnie taki guz. Tak, i z niego wyszły już dwa wilki. Ogólnie tniemy wszystko to, co idzie w górę pionowo. Ponieważ na tym owoców nie będzie.
Tak. Tutaj też to wycinamy, bo to rośnie nam w, w drzewo. Tak, żeby się tutaj... O, śnieg mi spadł tutaj. Żeby to wszystko tutaj nic nie rosło. Nie, nie krzyżowało się, ponieważ jak jest za ciasno, to nic z tego nie będzie. I teraz tutaj. Tu widzimy, utniemy tak, z tego zrobimy sobie koronę. To idzie prosto do góry, czyli tniemy całe. Tutaj takie długie wilki, z których chcecie zrobić sobie koronę, a nie krzyżuje się. Obcinajcie trochę dalej. O. Tak. To idzie pionowo do góry, czyli tego się pozbywamy całego. O. Tak. Tego pozbywamy się całego. Teraz tutaj w środku. Pewno to wycinamy, bo to rośnie w środek. To skracamy, z tego sobie zrobimy ładną koronę. To wycinamy całe. Się nam będzie krzyżować. Tu tak samo. O. Nie ma co żałować wilków. Z nich nic, nic nie będzie. O. A po prostu tylko osłabią nam drzewo. Będą wyciągać soki, które zamiast iść w jabłka, będą szły we wzrost niekontrolowany. Spójrzcie, tutaj nam się tak krzyżuje z tym, z tą gałęzią. Tak więc wycinamy. W ogóle napiszcie w komentarzach, jak tam u Was zima. Jak widzicie, u mnie ładnie sypnęło. Pierwsza tak śnieżna zima od dłuższego czasu. Tak. To tutaj zostawimy na ten rok. O. Tak, wycinamy wszystko to, co nam się tutaj będzie krzyżować, przeszkadzać innym gałęziom. Tak, takie cięcie nie ma na celu tylko wycięcie wszystkich wilków, ale też, ale też zapobiegnięcie się krzyżowaniu gałęzi. Jak gałęzie nam się skrzyżują, to drzewo nie dostanie odpowiedniej ilości światła i te owoce też będą takie byle jakie.
Jak widzicie, ja w środku trochę gałęzi zostawiam, ponieważ chcę sobie tutaj zrobić ja już w tym roku taką dość ładną koronę. Niemniej jednak cięcie i tak będzie dość, dość intensywne, ponieważ tu mam czereśnię, tu mam drugą jabłonkę. Wszystko chcę mieć miejsce do życia. O. Tutaj ten pąk zostawiamy, bo tu już będzie jabłuszko w tym roku. Tak więc patrzcie jeszcze, gdzie wam tutaj ewentualnie już pąki puściło. Spójrzcie, tu mamy taką, o, to już jest obcięte. Dobra. Tu nam się krzyżuje. Tu jest wilk, tu jest wilk. Tutaj też. Ta rośnie w górę, czyli obcinamy. <clears throat> Należy ciąć, tak jak mówiłem, jak najbliżej, <clears throat> jak najbliżej gałęzi. Wtedy nie stworzy nam się tutaj guz, z którego będą po prostu rosły wilki. Spójrzcie tutaj. Te, co tak wystrzeliły w górę bardzo mocno. Wszystko usuwamy, ponieważ nie chcemy jabłek zbierać z drabiny. Tak. O, tak jak mówię, ten sekator jest za mały do takich cięć. No ale przy nagrywaniu i robieniu to takim trzeba się posłużyć. Wy możecie od razu wziąć. O. Od razu możecie wziąć duży sekator, jeśli to robicie bez nagrywania. Wtedy po prostu będziecie mieli lepsze dojście do każdej gałęzi. Tu została jeszcze ta strona. Wytniemy. Nie bójcie się cięcia. Jeśli coś się źle utnie, za dwa, za trzy lata to odrośnie. Wtedy będzie można ewentualnie poprawić cięcie. A na pewno drzewo wam za to podziękuję. A, muszę rękę zmienić. O, tak. Drzewo wam za, za to podziękuję. Będzie o wiele ładniejsze owoce. Może będzie ich trochę mniej, ale na pewno Na pewno wielkość się poprawi. No to tak trochę pod słońce teraz. Tutaj mamy taką krzywą gałąź, ale ona ładnie rośnie w bok. Tutaj spójrzcie, ciasno jest. O, tu mamy wilka. Widzicie? To wszystko sobie przerzedzamy. Tego obetniemy, to sobie zrobimy z tego koronę. Tak, jeszcze tutaj kilka. O, kilka cięć. No i mamy jedną jabłoń zrobioną. Zajęło to ile może? Z dziesięć minut z nagrywaniem. Tak więc wy, jeśli będziecie to robić bez nagrywania, takie drzewko takich rozmiarów to nie powinno zająć więcej niż pięć minut. Tak więc nie jest to. Ach, śniegu mi sypnęło na ranę. Nie jest to jakoś skomplikowane, trudne. Jest to łatwa, przyjemna praca, dzięki której drzewko wygląda już o wiele lepiej. Spójrzcie. Tak, może za bardzo tego nie widać, bo jest na tyle innych drzew, ale widać różnicę. O wiele lepiej będzie owocować. Owoce, owoców będzie może trochę mniej, ale będą na pewno większe, smaczniejsze. Wilki nie będą po prostu wyciągać soków, wszystkiego co idzie w owoce do wzrostu. Tak, tu jeszcze patrzę, czy czegoś nie przyrzadzić. Tutaj. O. Tu nam się gałęzie krzyżują, więc wszystko co się krzyżuje od razu wycinamy. O. Tak. Żeby tu do, dopuścić jak najwięcej światła. Spójrzcie, tutaj cięcie jest praktycznie przy samej korze, nawet sekatorem takim. Dlatego też i dlatego też i nie będzie tam może guzów. Dobrze, nie przedłużając, tak wygląda obcięte drzewko. Mam nadzieję, że Wam się ten film podoba. Jeśli tak, to proszę o lajka, subskrypcję, polecenie tego filmu znajomym. Napiszcie w komentarzach, ile u Was jest śniegu. No u mnie napadało z dwadzieścia centymetrów, tak więc mamy piękną polską zimę. Spójrzcie, jak to wszystko wygląda elegancko. I do następnego filmu. Na razie, cześć.